Cześć misiaki, witam Was z nad mojego bajora. U mnie, że tak powiem, wszystko w najlepszym porządku. Rośliny powolutku zaczynają zbierać się do życia, w tym sensie, że jest szansa, że niektóre pokwitną. Powiem, że myślałem, że naprawdę niektóre odchorują tą ociągającą się wiosnę, która długo, długo nie przychodziła. Nie było bardzo zimno i po niektórych roślinkach to widać, że za długo to trwało. Ale ogólnie jest fajnie, słuchajcie, woda się stabilizuje, w cholerę muszek, larwy komarów, ryby mają co wcinać, dodatkowo oprócz tego, czym karmię. Także wszystko fajnie, naturalnie funkcjonuje i tu jestem zadowolony, jest bomba. Natomiast chciałem Wam pokazać w małych kroczkach, jak idę do przodu z budową mojego filtra. Chcę zlikwidować te moje ohydne baniaki i zdecydowałem się na kopanie filtra. Jeśli tak na pierwszy rzut oka, to powiem tak, że obiektyw to to trochę powiększa, bo wydaje się, że jest to większe niż oczko, ale w rzeczy samej tak nie jest. Oczko jest z trzy cztery razy większe niż, niż ten filtr. Filtr będzie miał wielkości trzy na pięć przy głębokości metr dwadzieścia m. No, wejdzie tu mała ciężarówka żwiru. Będzie to wyłożone na dole rurami P C V nawiercanymi, przy czym wyjście odpowietrzenia i przelewu pójdzie na środku do góry. Na dole będzie zrobiona taka albo litera H, albo, albo jakiś zygzak z P C W. No, zdecydowałem się jednak po głębokiej analizie, bo są trzy rodzaje tych filtrów. Zdecydowałem się jednak na opcję zalewania wodą od góry, czyli jest tak zwany dublet, <clears throat> żeby wykorzystać przy takim filtrze tylko jedną pompę. Robimy zasilanie, które wlewa wodę na górę filtra. Góra filtra jest wyposażona też w taką albo literę H, albo, albo jakiś zygzak rur nawiercanych, które rozprowadza tą wodę po całej szerokości filtra, nie tylko w jednym miejscu. Woda powolutku opada przez gradację różnych wymiarów tego żwiru. No i schodzi na sam dół, gdzie mamy właśnie też ułożone rury, które są e, przykryte włókniną. No i to jest też wszystko zasypane oczywiście tym żwirem. E, ta woda sobie przez to wszystko przesieka, wsiąka do samego dołu.
przy czym zbiera się w tych rurach na dole. No i tak jak poziom wody jest uniesiony do góry, tak ta woda w, w rurze, która będzie pionowo do góry od samego dołu szła, będzie się przelewała do rury, którą widać tam. W związku z tym jedna pompa zasila ten filtr, cała woda przepływa przez to, co będzie tu złożone i, i wraca z powrotem do stawiku. Filtr ogólnie jest całkowicie bezobsługowy. E, jedynym warunkiem jest e, pomocniczo e, obsadzenie go roślinami, które będą nas cieszyć swoim wyglądem, przy okazji będą żarły to, co zmagazynuje ten filtr. W związku z tym jest on, nie wymaga czyszczenia żadnego. Także, także chcę sobie po prostu wyłączyć myślenie o tym, że filtr mi się zabije, że znowu się woda przeleje, że jakiś tam urlop czy coś, gdzieś wyjazd, nie ma mnie. Z reguły to te filtry mniejsze właśnie zawsze mi się zatkały, jak gdzieś wyjechałem, ta woda się górą przelewała. Więc chcę sobie tego zaoszczędzić. I ostatni taki duży wysiłek to jest folia półtora milimetra, bardzo gruba, bardzo mocna, położona. Na razie nie będę mówił o kosztach. Jak to skończę, to, to powiem, ile kosztowało, aczkolwiek wydaje mi się, że, że sięgnie to gdzieś tam no, w granicach tysiąc sześćset do tysiąca ośmiuset złotych. No. Dla mnie ok, w tym sensie, że cena spokoju. Nie? No, będę musiał troszkę popracować też nad tym, żeby tam ta woda ładnie spływała, bo będzie to nowe miejsce, gdzie ta woda będzie wracać w tamtą stronę. Po prostu rozbiorę całkowicie i, i będę musiał pomyśleć, żeby to miejsce zagospodarować tam i żeby było po prostu ładnie. Także boki tego filtra będą musiały być obsypane ziemią. Też muszę zrobić krawędzie, ponieważ lustro wody będzie sięgało w tym filtrze praktycznie szczytu. Będzie tutaj może pięć centymetrów tej wody nad żwirem, ale będzie ta woda. No i w niej właśnie będą rośliny przeróżne. Mogą być pałki, mogą być kosaćce. No coś ciekawego po prostu, żeby to ładnie wyglądało. Można wpuścić drobną rybkę, jak na przykład inwazyjny czubaczek amurski. On wyżera pięknie larwy komara, więc mamy tutaj problem z głowy, a jest bardzo odporną rybką. Także, także myślę, że go tutaj wpuszczę, niech sobie tutaj fisiuje. No i pewnie automatycznie pokażą się zaskrońce, bo będzie to dla nich taka lodówka z mięchem. Także na razie tak to wygląda. Boki całego filtra chcemy obsypać ziemią i po prostu Planując całe to podwórko wjazdowe tu pod dom, będzie ten teren trochę jeszcze tu podniesiony, więc się on troszkę z tym wyrówna. No i gdzieniegdzie będą skalniaki porobione, więc trochę go wkomponuję w cały ten bałagan. No i tak jak widzicie, tutaj jest rura przelewowa, ona jest wklejona, zawulkanizowana w tej, w tej um, folii i cała folia naokoło będzie musiała mieć równy poziom, a rura będzie od poziomu zero opuszczona z dziesięć centymetrów, żeby ona po prostu szybciej wyłapywała wodę wypływową. I, i tą rurą będzie wypływać woda z dna tego zbiornika grawitacyjnie. Ona będzie wychodziła tutaj pod lustro wody, które notabene będzie prawie przy samej szczycie tym, tej folii. No, także to na razie tak wygląda. A jeśli chodzi o resztę zbiorniczka, to, to tak jak mówiłem, no, rybki mają się świetnie. Dzięki Bogu nic mi nie choruje. E, są naprawdę w fajnej kondycji. Karpie znowu są wręcz niebieskie, więc fajnie. Ta, ta flora skórna super. Płocie szaleją, wzdręgi szaleją. No, karaś, orfa, te wszystkie zwierzę, które tu pociągnąłem. Jest ok. Są zdrowe, wesołe, także cieszy mnie to. No i co, pracuję tam nad tą drugą częścią, przejdę się, pokażę Wam znowu kawałeczek. O, tu jesteśmy w tej części, może ją powiększę troszkę. W tej części, którą budowałem. Wszystko jeszcze wygląda bardzo, bardzo surowo, no ale czas gra na naszą korzyść. Po, poprzypinałem już worki, także będą siadały na tym glony i brudy, przy czym za chwilę będą, będą na tym porastać sobie też roślinki. Znajdę rośliny, które się tak troszkę, bym powiedział, pną po takich rzeczach i one to ładnie zarosną. Strumyczek pracuje dość fajnie. Codziennie rano widzę tu, powiedziałbym, dużo małych rybek. Naprawdę dużo. Sam jestem w szoku, że tyle tych rybek tu naściągałem, bo nawet nie wiedziałem, że aż tyle już ich mam. Nieraz takie ładne statka tutaj śmigają, że naprawdę aż przyjemnie popatrzeć. No i tak powolutku to sobie tutaj zarasta. Roślinki widzę, że one tak ogólnie to słabiutko w tym roku i myślę, że już tak będzie. One tam coś porosną, coś się porozwijają. Myślę, że, że dołożę do wody troszeczkę potasu, żeby ruszyło im ukorzenianie, żeby te rośliny się ukorzeniły fajnie w tym roku. Natomiast na następny rok myślę, że już naturalnie ładnie wyszczelą i, i będzie fajnie. Także, także czekam na to z niecierpliwością.
Niektóre pannice już ponad lustro wody właśnie wyrastają i, i świetnie się prezentują. Tu jest mój tatarak upragniony. Okazuje się, że kilka szczepek wcześniejszych, które miałem z tamtej strony, to nie był tatarak, ale to wiem w stu procentach, że jest to tatarak. Przy czym jeżeli weźmiemy kłącze przy korzeniu, potrzemy palcami, to jest tak piękny zapach. Także to jest jeden z dowodów właśnie tego, że to właśnie jest tatarak. No i okazuje się, że to są te, te jedyne szczepki, które mam tego tataraku. Tak to mam kosaćce i inne cudaki, pałki. No i przeróżne jakieś takie trawiska, które do złudzenia przypominają tatarak właśnie, a nim nie są. O, tutaj młodzież było widać, cała banda. Cała banda teraz koło pięćdziesięciu rybek spłynęły w dół. Nie wiem, czy dam radę wam je pokazać. One się rozpierzchły teraz po tym całym baniaczku. Ten baniaczek, tak jak mówiłem, on nie jest głęboki. Tu jakaś maleńka rybka. O, widzicie, tu pyrtusia sobie pływa. Tutaj kolega mi przywiózł, bardzo dziękuję. Stasiu, dziękuję za rybki. Od, odwdzięczę się. Przywiózł mi tu parę właśnie rybeczek od siebie, bo jego dziatwa się rozmnożyła i ma ich tam dość dużo. Także, także fajnie, bo się krew troszkę przemiesza, trochę moich rybek, troszkę jego. Trochę jeszcze się skądś przywleczę. No i mam tutaj misję, muszę teraz coś fajnego załatwić Stasiowi. Dzwoniłem do kolegi, dzwoniłem do kolegi za e, linami, ale jest bida, straszna bida z linem, a w ogóle z rybkami jest bida. No ale mam dostęp do jelca i, i spróbuję tego jelca przywieźć. Jak mi się uda, to, to obdaruję kolegę. Będzie miał coś ciekawego, coś nowego. Strasznie mi tu z boku szumią samochody, ale chcę wam tu pokazać, jak te rybki sobie tu zaczynają żyć. Jest bombastic. No. To jest skimmerek, który robiłem. Słuchajcie, działa bez zarzutu. Jestem naprawdę z niego bardzo zadowolony. Wszystkie syfy mi tam ładnie zbiera. Co drugi dzień wyrzucę pół koszyka herpeci. No i na pewno, na pewno zdecydowanie połowa mniej jest tego, co była. No i nawet jak zerkniemy na wodzie, to widać, e, widać powolny ruch tego całego bałaganu, jak to płynie właśnie w stronę, w stronę tego skimmerka.
Jest i pan Kiełb. Uuu, drugi, ładny. Ciężko je tu wypatrzeć, bo są bardzo płochliwe. Widziałem też maleńkie linki. A to, nie wiem, te maciupeńkie, co pływają, nie wiem, wydaje mi się, że to jest albo płoć, albo wzdręga. Młodziutka. I co ciekawe, w tym oczku jeszcze nie mogło się wytrzeć w tej części, a jest przepływ, więc myślę, że przepłynęły z tamtego tym strumieniem do tego. Świetnie. Tak się zabawia moja bradziaga. Nie wiem, słuchajcie, jakim sposobem, bo jest praktycznie chyba dziewiętnastego czerwca. Słuchajcie, moje płocie są tak grube. Dla mnie to one są pełne ikry, bo, bo to jest niemożliwe, że one były tak grube od jedzenia. Ja nie powiem, bo ja karmię, ale, ale nie aż tak. I nie wiem, czy to jest mo- możliwe, kurczę, no. Płocie i słuchajcie, wzdręgi niektóre. No po prostu niektóre, właśnie nie wszystkie, niektóre są tak grube. Jeszcze taka rzecz, co się wam muszę pochwalić. Na tym drugiej części zbiornika, na tej nowej, zauważyłem rybki dwu, trzy centymetrowe. I to nie są rybki, które ja gdzieś tam skądś przywiozłem. Są definitywnie ryby, które się u mnie wylęgły. I one się nie mogły wylą-, wylęgnąć w tamtym zbiorniku, bo tam są za młode ryby. E, więc wylęgły się w tym i tą rzeczką przepłynęły na tamtą stronę.
Słuchajcie, w słoneczku je widać, po dwie, po trzy. Takie, takie malusieńkie grupki pływają sobie tych rybek. Ale po prostu mega, mega rybeczki, takie dwucentymetrowe, takie, takie igiełki, takie śledziki. No i fajnie. I nie wiem, no mnie by się wydawało, że to jest definitywnie płoć albo wzdręga. No ale słuchajcie, niektóre mam tu tak nabite, że one tak jakby dopiero do tarła się miały szykować. Nie wiem, czy to jest e, wina tego, że ta wiosna była taka zimna, bo one mi się wcześniej na pewno nie wytarły. E, potem, potem było troszkę ikry na tej choince sztucznej, co ja zatopiłem, ale teraz ja te ryby znowu widzę tak strasznie grube, że już nie wiem, zwariowałem. Nie wiem, czy jest to możliwe. Muszę się zapytać Krzysia Fishermana, bo to jest człowiek, który wychował się w stawie między rybami i on będzie na pewno wiedział. Po prostu zapyta któryś wzdręgi albo płoci, bo zna ich język. <laughs> Takie szopki. Znaczy niektóre, niektóre byki już mi podchodzą takie po dwa i pół trzy kilo. Fajne są. I takie buty.
No i tak, tyle ile mogłem, to Wam na razie pokazałem. Mam totalną inwazję potocznika wąskolistnego. Muszę go trochę przerwać, bo pacyfikuje mi całą wyspę, co troszeczkę się robi niebezpieczne dla innych roślinek. Oczywiście nie mam nic do tej rośliny, ona jest ogólnie rzecz biorąc bardzo fajna, ale mam tu parę innych, które bardzo bym chciał, żeby sobie mogły tu rosnąć. I, i będę starał się stworzyć im możliwości, żeby, żeby nie było tu bijatyki o teren. Tak więc w taką stronę będę działał. Widać tu plejady małych muszek, które wariują. I to na razie tyle. Nie będę przynudzał. Trzymajcie się ciepło. Miłego dzionka Wam życzę.